Cześć wszystkim, z tej strony KryptoParagraf, witam Was na moim kanale. Ostatnio niewiele się działo w świecie krypto, dlatego też mogliśmy przez pewien czas narzekać na brak ciekawych wydarzeń, no ale SEC nie śpi, SEC czuwa. W dniu wczorajszym skierował pozew przeciwko Binance i właścicielowi, czyli Changpeng Zhao, popularnemu CZ-owi, pozew stwierdzając liczne naruszenia przepisów dotyczących papierów wartościowych i dotyczących handlu papierami wartościowymi w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście reakcja rynku, jak możemy sprawdzić po wykresie, była natychmiastowa, ogromna spadki na całej giełdzie. Jak widzimy tutaj kurz jeszcze nie opadł, wszyscy się zastanawiają, co się wydarzyło i dlaczego to wszystko nabiera takiego rozpędu. Natomiast ja chciałem odnieść się do tego tak naprawdę, o co w tym pozwie chodzi, czego on dotyczy, dlaczego akurat tym razem SEC stwierdził, że wytoczy swoje działa przeciwko Binance'owi i Binance US, bo tak naprawdę to kwestia dotyczy zależności pomiędzy podmiotami Binance'a, które są zarządzane przez CZ. Także odnieśmy się może najpierw do tego, co tak naprawdę jest w tym pozwie, tak? Jakie SEC przedstawił zarzuty. I stwierdzono w tym pozwie między innymi to, że podczas gdy Zhao i Binance publicznie twierdziły, że amerykańskim klientom nie wolno przeprowadzać transakcji na Binance.com, w rzeczywistości umożliwili oni klientom ze Stanów Zjednoczonych o dużej wartości, czyli bogatym klientom, możliwość handlowania na platformie Binance.com. Nadto SEC twierdzi, że podczas gdy Zhao i Binance publicznie twierdzili, że Binance US zostało stworzone jako oddzielna, niezależna platforma handlowa dla amerykańskich inwestorów, tak naprawdę potajemnie kontrolowali operacje platformy Binance US za kulisami, czyli w skrócie zarzucają, że stworzenie Binance w Stanach Zjednoczonych, zarejestrowanie oddzielnego podmiotu było tylko i wyłącznie próbą obejścia przepisów amerykańskich dotyczących giełd i papierów wartościowych. Ponadto SEC twierdzi również, że Zhao i Binance sprawują kontrolę nad aktywami klientów platform, pozwalając im na łączenie aktywów klientów lub przekierowanie ich według własnego uznania, w tym do podmiotu będącego własnością i kontrolowanego przez Zhao o nazwie Sigma Chain. W skardze SEC zarzuca się ponadto, że BAM Trading i BAM Management US Holding Incorporated to są jakieś dwie spółki, które są również kontrolowane przez CZ, wprowadzały inwestorów w błąd co do nieistniejącej kontroli handlu na platformie Binance US, podczas gdy Sigma Chain angażowała się w handel i manipulowała wartością wolumenu, sztucznie go zawyżając. Ponadto w skardze zarzuca się, że pozwani ukryli fakt, że mieszali miliardy dolarów aktywów inwestorów i wysłali je stronie trzeciej, kolejnej spółce, której właścicielem jest Zhao, czyli Merit Peak Limited. W skrócie, w pozwie jest rozpisane całe drzewko, które wskazuje, w jaki sposób dochodziło do przepływów pieniędzy pomiędzy konkretnymi spółkami. Oczywiście wszystkie z nich były kontrolowane przez CZ i tutaj na przykład na wstępie jest, tu mamy pozew, jaki został skierowany wczoraj do sądów District of Columbia, czyli sądów w Waszyngtonie w Stanach Zjednoczonych. Zauważam, że jest to pozew cywilny, czyli mamy do czynienia z naruszeniem przepisów cywilnych, nie są to żadne zarzuty karne i tak dalej, gdyby ktoś tutaj się zastanawiał nad tym wątkiem. No i mamy tutaj na wstępie wskazane, jakie są podmioty pozwane, tak? Czyli poza Binance'em mamy również właśnie BAM Trading Services, BAM Management US Holdings, no i samego Changpeng Zhao, tak? Czyli poza osobą fizyczną, czyli samym CZ-em są również te spółki. Oczywiście wszystkie są kontrolowane przez niego. Co więcej, skarga zawiera również zarzuty naruszenia przepisów federalnych dotyczących papierów wartościowych związanych z rejestracją. I teraz tak, z rejestracją Binance i BAM Trading w związku z niezarejestrowanymi krajowymi giełdami papierów wartościowych, brokerami, dealerami, agencjami rozliczeniowymi. Ponadto Binance i BAM Trading z niezarejestrowaną ofertą i sprzedażą własnych aktywów kryptowalutowych Binance. No i Zhao jako osoba kontrolująca operacje Binance i BAM Trading na niezarejestrowanych krajowych giełdach papierów wartościowych, brokerach, dealerach i agencjach rozliczeniowych. W skrócie wszystko dotyczy tego, że się nie zarejestrowali tak jak powinni. Oczywiście jest to konsekwencja tego utworzenia podmiotu Binance US, mimo że SEC twierdzi, że tak naprawdę ten podmiot został sztucznie utworzony, natomiast podmioty, które faktycznie dokonywały obrotu i działalności, to są te pozwane spółki plus CZ jako ich właściciel. Teraz tak, jeśli chodzi o niezarejestrowanie giełdy, to skarga SEC-u dotyczy tego, że co najmniej od lipca 2017 roku Binance.com i Binance US kontrolowane przez Zhao działały jako giełdy, brokerzy, dealerzy i agencje rozliczeniowe. Zarobili w ten sposób co najmniej 11,6 miliarda dolarów przychodów, m.in. z opłat transakcyjnych od klientów ze Stanów Zjednoczonych. I skarga SEC-u dotyczy tego, że w odniesieniu do Binance.com Binance powinien był zarejestrować się jako giełda, broker dealer i agencja rozliczeniowa. Ponadto Binance US, Binance i BAM Trading powinny być zarejestrowane jako giełda i agencje rozliczeniowe, no i także BAM Trading powinien być zarejestrowany jako makler dealer. SEC twierdzi również, że Zhao ponosi odpowiedzialność jako osoba kontrolująca za naruszenie odpowiednich rejestracji Binance i BAM Trading. I to jest taki pierwszy z tych zarzutów, o którym już wcześniej wspomniałem. Kolejna kwestia to jest niezarejestrowana oferta i sprzedaż aktywów krypto. Tak naprawdę SEC zawsze stawia ten zarzut, jeśli chodzi o jakiekolwiek kryptowaluty. I tutaj nie jest też inaczej. Oskarżono Binance o to, że przedstawili niezarejestrowaną ofertę sprzedaży BNB, BUSD i aktywów kryptograficznych znanych jako Simple Earn i BNB Vault. Ponadto SEC oskarżyła BAM Trading o niezarejestrowaną ofertę i sprzedaż programu Staking as a Service Binance US. W skardze zauważono także, że Binance potajemnie kontroluje aktywa amerykańskich klientów w programie stakingowym BAM. W skrócie omawiałem w jednym z filmów zarzuty, jakie Binance przedstawił giełdzie Kraken i tam też to dotyczyło programu stakingu i tak naprawdę te zarzuty są tożsame z tymi zarzutami, które przedstawiono w tamtej sprawie, także można z tego wyciągnąć wniosek, że tutaj się nic nie zmieniło, po prostu SEC dalej twierdzi, że staking i oferowanie tokenów, tu chodziło o ICO BNB, należy je uznać za te tokeny za securities i powinny być zarejestrowane zgodnie z przepisami, natomiast jak zwykle SEC twierdzi, że skoro tak, to każda kryptowaluta podlega pod te przepisy i powinna być zarejestrowana, czego w tym przypadku także nie uczyniono. No, żadnej kryptowaluty jak na razie nie zarejestrowano w ten sposób, jakby SEC sobie życzył. Co jeszcze tutaj SEC, jakie zarzuty stawia? Nieograniczenie dostępu do Binance.com inwestorom z Stanów Zjednoczonych. O co chodzi? Chodzi o to, że Zhao i Binance stworzyły BAM Management i BAM Trading we wrześniu 2019 roku w ramach skomplikowanego planu obejścia federalnych przepisów dotyczących papierów wartościowych w Stanach Zjednoczonych, twierdząc, że BAM Trading obsługiwał platformę Binance US niezależnie i że klienci z Stanów Zjednoczonych nie byli w stanie używać platformy Binance.com. A w skardze SEC zarzuca, w rzeczywistości Binance i Zhao utrzymywała znaczne zaangażowanie i kontrolę nad amerykańskim podmiotem oraz że za kulisami Zhao polecił Binance, aby umożliwił i ukrył dalszy dostęp wielu wartościowym klientom, wiadomo jakim, ze Stanów Zjednoczonych do Binance.com. I tutaj ten SEC przytacza jakąś wiadomość jednego z dyrektorów do spraw zgodności z Binance'a, który wysłał koledze taką oto wiadomość w wolnym moim tłumaczeniu: działamy jako pieprzona, nielicencjonowana giełda papierów wartościowych w USA, w Stanach Zjednoczonych, bracie. Przepraszam za przekleństwo, ale jest to tylko cytat z wypowiedzi innej osoby. Natomiast jak widać, analiza pozwu wskazuje także, że tutaj SEC się posługuje nie tylko jakimiś prywatnymi wiadomościami wymienianymi pomiędzy różnymi osobami pracującymi w tych spółkach, natomiast także są powrzucane do pozwu różne skany czy screeny tweetów z Twittera, więc no, podpierają się tak naprawdę różnymi tutaj metodami, aby udowodnić, że te działania, które są prowadzone przez te podmioty, są niezarejestrowane. Z drugiej strony no pytanie, czy to, że ktoś coś napisał na Twitterze, może stanowić dowód na to, że dany walor jest papierem wartościowym, czy nie. To już rozważcie to sami we własnym zakresie. No i ostatni z zarzutów to jest to, że Binance wprowadzał inwestorów w błąd, ponieważ zgodnie ze skargą SEC, BAM Trading i BAM Management wprowadzały w błąd klientów i inwestorów giełdowych Binance US w odniesieniu do istnienia nadzoru rynku i kontroli w celu wykrywania manipulacji handlowych na platformie Binance US i zapobiegania im. W skardze zarzuca się, że strategiczne i ukierunkowane transakcje typu wash trading dokonywane w dużej mierze przez główną nieujawnioną firmę handlową platformy Binance US, tak zwanego animatora rynku, czyli Sigma Chain, również należącą do Zhao, dowodzą fałszywości oświadczeń BAM Trading dotyczących nadzoru rynku i kontroli. W skrócie chodzi o to, że ta firma, którą nadzorował CZ, czyli Sigma Chain, dokonywała transakcji poza kontrolą, czyli formalnie oni twierdzili, czyli Binance twierdził, że ta kontrola jest zgodna z regulacjami w Stanach, natomiast zdaniem SEC-u to wszystko było tylko i wyłącznie pozorowane i za pośrednictwem innych spółek dokonywano transakcji, które nie powinny mieć miejsca. Teraz tak, oczywiście pozew, wiadomo, nikt nie będzie tego czytał, tym bardziej, że jest to w wersji angielskim, po angielsku i tak dalej. Natomiast ja sobie przejrzałem ten cały dokument i powiem Wam, że znalazłem dwie takie ciekawe rzeczy, które wydaje mi się warto mieć na uwadze. I w pierwszej kolejności zobaczmy sobie tak, linijka 352. O, jest to punkt ósmy. Crypto assets traded on the Binance.com platform and Binance US platform include assets that were offered and sold as a securities. O co tu chodzi? Tu mnie słowo securities zainteresowało. I tak, SEC wskazuje w tym punkcie pozwu, że Binance i platformy w ogóle Binance'a oferowały możliwość handlu kryptowalutami, które są uznane <clears throat> przez SEC za securities. I tutaj wymieniono poza BNB i BUSD, bo to dotyczy, wiadomo, tejże giełdy, takie kryptowaluty jak właśnie Solana, Cardano, Matic, Fil, Atom, czyli Cosmos, Sandbox, Mana, Algorand, <clears throat> Axie Infinity and COTI. Z czego możemy wnioskować, że zdaniem SEC-u również i te wymienione asety są Będą uznawane za securities. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ w dalszej części pozwu właśnie SEC dokładnie wyjaśnia, dlaczego ich zdaniem te kryptowaluty również, on inaczej, te kryptowaluty ich zdaniem są securities, dlatego powinny zostać zarejestrowane. I tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, że były przeprowadzana ta sprzedaż zwana głównie ICO i w ramach tej sprzedaży te tokeny były udostępniane czy sprzedawane inwestorom po różnych cenach. Oczywiście odnoszą się też do tego, jakie te tokeny odniosły ceny gdzieś tam w kolejnych latach. Mnie ciekawi tylko jedna rzecz, dlaczego oni tak uporczywie twierdzą, że to są securities, skoro w przypadku spółek handlowych, jeżeli nabywamy jakieś aktywa, czyli w tym przypadku akcje, no to nabywamy jakąś część tej spółki, tak? Bo akcja to stanowi pewne odzwierciedlenie wartości samej spółki. Natomiast nabywając token, my nie nabywamy żadnego projektu, nie nabywamy żadnego udziału w jakimś projekcie, tylko po prostu w zależności od tego, jak jest rozwiązany funkcjonowanie, właściwie po co jest ten token, wielokrotnie <clears throat> on nie ma żadnego znaczenia dla rozwoju istnienia samego projektu, a często, często jest tylko i wyłącznie spekulacyjnie tworzony, ewentualnie po to, żeby albo zebrać finansowanie, albo gdzieś tam na przykład służyć w głosowaniach, czyli tak zwanym governance. Więc tutaj to myślenie SEC-u jest dla mnie trochę <clears throat> mało logiczne i spójne, no ale widać, że idą dalej po tej linii i się nie zamierzają zatrzymać. I kolejna i ostatnia już w tym momencie ciekawostka, którą znalazłem, o, to również tutaj w punkcie 360 Binance też według SEC-u oferował do handlu takie kryptowaluty, które były już wcześniej objęte postępowaniami SEC-u i wskazano tutaj tokeny AMP, REP, UST, czyli Terra USD, no i token TRX, co nam pokazuje, że SEC bardzo szeroko swoje tutaj macki rozpościera i tak naprawdę będzie wchodził coraz szerzej w prawne tutaj potyczki pomiędzy różnymi podmiotami, które zajmują się kryptowalutami i które na tym rynku funkcjonują. I co ciekawe, ja w ogóle jestem ciekaw rozstrzygnięcia tego pozwu, z jakim skutkiem zostanie on przez sąd rozstrzygnięty. Jeszcze tylko a propos tego, co może grozić w przypadku, gdyby sąd uznał faktycznie, że Binance prowadził działalność niezgodną z przepisami w Stanach Zjednoczonych. Przede wszystkim może zostać ukarany civil penal, czyli po prostu jakąś karą taką cywilną, jeśli chodzi o karą pieniężną, tak? To jest pierwsza rzecz. Jest też wniosek w pozwie o zakaz dla CZ pełnienia jakichkolwiek funkcji w instytucjach, które właśnie obsługują czy trudnią się handlem na rynku finansowym. Dotyczy to właśnie aktywów kryptowalutowych w szczególności i także ewentualne zadośćuczynienia dla innych osób, jeżeli poniosły przez to stratę. Więc tak naprawdę tylko i wyłącznie jakieś tu kary finansowe będą groziły Binance i samemu CZ-owi, natomiast no, czy one zostaną orzeczone i w jakim zakresie, to zobaczymy. Natomiast ja tak patrząc całościowo na to postępowanie SEC-u i w tym przypadku, i w każdym kolejnym, to mam wrażenie, że po prostu można zadać sobie jedno pytanie: kto będzie następny, tak? Kto czeka w kolejce teraz na kolejny pozew? Już tam na rynku się rozpoczęły dywagacje, kto może być pozwany przez SEC w następnej kolejności. Natomiast patrząc na to z takiego punktu widzenia, że nie ma regulacji w Stanach dotyczących stricte rynku kryptowalut i SEC usilnie próbuje dotrzeć jakby, czy przeforsować tezę, że wszystkie kryptowaluty, które miały jakieś tutaj to ICO, były listowane w ten sposób, że one są securities. I teraz pytanie jest takie, czy sądy przyjmą taką linię. Ja w mojej ocenie jest to linia po prostu, w skrócie mówiąc, naciągana. Jest to próbowanie rozciągnięcia kontroli na nieuregulowany rynek poprzez zmianę wykładni interpretacji przepisów. No nie tędy droga. Moim zdaniem powinno się po prostu uchwalić stosowne przepisy, które by tą kwestię regulowały, a nie próbowanie tutaj właśnie rozpościągnąć swojej jurysdykcji na rynek, który dotychczas nie był przez żadną instytucję, czy nie jest kontrolowany. I jak widać, SEC bardzo prężnie w tym kierunku działa. Jak to będzie, to zobaczymy. Moim zdaniem też bardzo istotne może mieć w tej sprawie znaczenie rozstrzygnięcie w pozwie SEC-u przeciwko XRP, czy w sprawie właściwie, ponieważ tam również ten zarzut został postawiony, że XRP jest securities, więc tak naprawdę być może pierwszy pozew, który być może już niedługo będzie rozstrzygnięcie w tej sprawie i wtedy przekonamy się tak naprawdę, co na ten temat sądzą sądy w Stanach Zjednoczonych i tak naprawdę w którym kierunku to wszystko będzie zmierzało.
Jestem ciekaw też, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Czy uważacie, że faktycznie SEC ma rację, czy może po raz kolejny próbują zdusić regulacjami rynek, który się rozwija, a który jest poza ich kontrolą, bo prawdopodobnie tutaj chodzi tylko i wyłącznie o kontrolę i o nic więcej. To by było na tyle. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, cześć.